Ci, którzy nie lubią wartości bezwzględnej, mogą się nieco przestraszyć tych czterech nierówności, ale oczywiście w tym zadaniu wcale nie chodzi o to, żeby rozwiązywać te nierówności. Raczej chodzi o to, żeby podstawić w miejsce x pewne przybliżenie liczby pi, choćby takie, i sprawdzić, która z tych nierówności będzie spełniona. Teraz podstawię to przybliżenie do każdego wyrażenia, ale pominę na razie moduł. Tutaj w punkcie C w miejsce dwóch trzecich wstawiłem zero przecinek sześć w okresie, czyli w przybliżeniu zero przecinek siedem. Podobnie w punkcie D podstawiam zamiast jednej trzeciej zero przecinek trzy. Przede wszystkim zauważmy, że wszystkie cztery wyniki są dodatnie. To oznacza, że jak nałożymy moduł na te wyrażenia, to nic się nie zmieni. Pozostaną te same wartości. Spójrzmy teraz na odpowiednie nierówności i widzimy, że spełniona jest nierówność z punktu C. Zadanie zostało rozwiązane. Jeszcze uwaga na marginesie związana z dokładnością obu ostatnich przybliżeń. Jak się okazuje, zastosowane przeze mnie przybliżenia tutaj na drugi składnik i tutaj na odjemnik wbrew pozorom spowodowały zwiększenie dokładności tych dwóch przybliżeń. Tutaj po prostu dodajemy dwa przybliżenia, jedno z niedomiarem i jedno z nadmiarem, a tutaj odejmujemy dwa przybliżenia z niedomiarem. W obu przypadkach błąd częściowo się zredukuje. Co ciekawe, widoczne tutaj przybliżenia są z niedomiarem, oba obarczone takim samym błędem, który wynosi nieco ponad osiem tysięcznych. Proszę wyjaśnić, dlaczego te dwa przybliżenia mają taki sam błąd.